Świeżaki kontra sąsiad. Obudził się, czekał aż do samego końca, aż kurwa spędzę wszystkie świeże. A nasze tam są, o, trzy statka u góry. O, nasze ładnie drą kitkę. A ten jak zwykle głodóweczka i w dachu. No ale same stare trupy goni. Nie goni. O, następny. O, a nasze tam wysoko pięknie chodzą. O. Ale powinny się złapać, tak czy tak. Jak nasze zejdą. Zejdą. O, sąsiada tu nade mną, nad gołębnikiem chodzą. Może będzie ścinka, chociaż tam u góry. O, i jedzie następny sąsiad. Do góry. Wypędza. Dobra, i tu będziemy mieli zaraz ścineczkę, będziemy mieli. Już przeskoczyło naszych świeżaków trochę do niego. Nie, nie przeskoczyły, ale się złapią już. Nasze schodzą. Tylko czeka, żeby coś wpadło. Jak coś wpadnie, zaraz będzie dosiad. Nasze drą kitkę tam u góry. Ale zaraz będzie ścineczka. Odwinęły się. Nasze tam i tu, jego tu. No tam parę sztuk wpadło i już będzie koniec zaraz ganiania. Chyba że te dolne nasze się złapią z jego. O, i tu sąsiad wysypał. Nie mam jeszcze ścinki! To u góry to moje wszystko! O, teraz się jebną!
O! Bach, teraz są w ścince.
Teraz to jeszcze i moje tam idą do was, do łapami.
A tutaj dołem, tutaj. Dołem Heńka, wiem.
Poszły.
Dawaj te świeże jeszcze. A, musisz jechać, tak, ja też tak będę od jutra mówił. Ale poganiać musiałeś. No ładna ścineczka. Ta stare kurwa twoje kapcie, to co ja im zrobię? Ile z 1000 będzie? Stasiek jeszcze by się przydał. No, tu moich trochę się urwało. Na drugie skrzydełko się przerzuciły. Gdzie jest kurwa tyczka? Nie ma kurwa siadania.
Rozerwały się. Odsunę się kawałek. Mietka się ładnie urwały. Tu naszych trochę idzie do dachu, tu sąsiada. Tu naszych trochę zostało, tu sąsiada, a u góry jest jeszcze ścineczka, nasz z trzech. Dobra, na razie panowie wyłączę, niech to sobie usiądą.